Siad. Musi się podciąć. Siad. No. Siad, siad. Daj łapę. Brawo.
Mógłby bokiem usiąść.
Połóż się. Połóż się. Połóż. Brawo.
Ja pierdzielę. Każ mu jeszcze usiąść.
Usiad. Siad. Daj łapę.
Za szybko.
Za szybko. No jeszcze raz.
Ale niech usiądzie chwilę, posiedzi, czy on nie wytrzyma.
Siad. Daj łapę. Teraz kładziemy. Połóż się. Połóż. Ty leniu śmierdzący, bo nie chcę mi się cały układ. Zaraz się położę.
Niech siądzie, ale dłużej poczekaj, żeby dał tą łapę.
Połóż się. Czekaj, teraz położę. Połóż się.
Brawo. Kurczę, jaki mądry.
Połóż się. Połóż się. Połóż się.
<laughs> Każ mu usiąść jeszcze.
Chodź tu.
Bokiem.
Siad. Łapa.
A nie tak szybko.
Siad. Daj łapę.
Jeszcze raz.
Dobra. Siad. Czekaj, musi tak bokiem do ciebie, tak?
No.
Chodź tu. Siad. Łapa.
Za szybko tą łapę dajesz.
Kurde.
Czekaj, niech on zje. O, już zjadł.
Tak, on jest szybki w jedzeniu też. Chodź tu. Siad. Łapa.
Brawo.
Połóż się. Połóż się. Połóż.
On cię musi kochać.
Oj, kochany.
Clicker oznacza, że dobrze zrobił, tak?
Połóż się. Muszę go uczyć teraz, połóż się, bo chociaż łapę też, bo żeby nie zapomniał.
Kiedy go nauczysz, bierz go.
Siad.
<laughs>
Daj łapę. Siad, łapa.
Pięknie.
Siad, łapa. Siad, łapa. Brawo.
<laughs> To jest kot, to nie jest pies.
Połóż się.
Waruj.
Dobry, dobry kot, dobry pies.
<laughs> A teraz atak. <laughs>
<laughs> Połóż się. Połóż się. Pięknie.
No kurczę, przy tym dla niego to miłe, nie?
Tak. <laughs>